Te dwa złote, złoty pięćdziesiąt mamy drożej jak normalne świnka konwencjonalne.
Na pewno jest różnica w smaku, w wyglądzie.
Staramy się to zrekompensować rolnikom odpowiednią ceną, wyższą w stosunku do tego, co surowiec konwencjonalny kosztuje.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Anna Malinowski i tym razem chciałam Państwa zaprosić na Podkarpacie w miejscowości Tuligłowy, niedaleko Jarosławia, do tematu ekologiczna hodowla trzody chlewnej, na czym polega i czy się opłaca. Panie Marku, Pana gospodarstwo to nie tylko trzoda chlewna. Z czego składa się to gospodarstwo?
To gospodarstwo składa się z produkcji roślinnej i zwierzęcej. Na dzień dzisiejszy mamy czterdzieści, no, chyba sześć czy siedem hektarów pola. W tym przeważa zboża, no pszenica, rzepak, rzepak, mieszanki zbożowe. No myślimy jeszcze o soi, ekologicznej produkowanie i bobiku.
Trzeba też powiedzieć, że Pana wyniki zbiorów na przykład pszenicy są zaskakująco dobre. Ile Pan zbiera z hektara?
Na dzień dzisiejszy to jest w granicach pięciu, ponad pięć, jest cztery i pół. To zależy od zmianowania i, i, i jak to pole było przygotowane do zasiania i zebrania potem plonu.
Jak długo jesteście w ekologii?
No w ekologii jesteśmy już prawie dwadzieścia, dwadzieścia chyba jeden lat. Zaczynaliśmy to w dwa tysiące pierwszym roku. No początki były w ten sposób no, no, no nieciekawe, dlatego że jak myśmy zaczęli produkcję ekologiczną, no to niektórzy sąsiedzi mówili, że nie mamy na środki ochrony roślin. No plony były straszne, można powiedzieć, że no niektórzy mówili, żeby zaniechać tej gospodarki, żeby się zająć czymś innym, ale po pomalutku, pomalutku doszliśmy do już prawie perfekcji.
Co zaważyło na tym, że jesteście ekologami, że pomimo tych trudnych początków zostaliście w ekologii?
Zaczęliśmy patrzeć na tą kochaną naszą chemię. Za dużo tej chemii jest. Cokolwiek wziąć sobie, czy iść do supermarketu, czy coś. No jak popatrzeć, to jest cały, cały taki spis tego wszystkiego, że no, nie daje się to jeść. A gospodarstwa ekologicznego wiadomo, że niektórzy wierzą, że ekologia, niektórzy nie wierzą, mówią, że to jest, no niektóry bajer, ale ja bym chciał, żeby każdy spróbował tego świniaczka, tego zboża, tej mąki. Jest to zdrowe. Mówią, że w ekologii się nie pryska. W ekologii też się pryska, tylko są środki, które są dopuszczone do oprysk-, yy, oprysków.
I nieprawdą jest, że ekolodzy pryskają w nocy, a konwencjonaliści w dzień, nie?
No zgadza się, to jest zupełna racja. Mówią, że w gospodarstwie ekologicznym opryskiwaczy nie, nie powinno być, ale w tym gospodarstwie jest opryskiwacz i my naprawdę pryskamy bardzo dużo.
Tematem dzisiejszego filmu, dzisiejszego spotkania jest jednak trzoda chlewna. Jak wygląda ta dziedzina? Ile macie świń, w jakiej rasie, jak długo, czy to jest cykl zamknięty, gdyby pan nam troszeczkę opowiedział.
Yy, mamy cykl zamknięty, mamy własne maciory i to jest od malutkiego do dużego, który już wyjeżdża z naszego gospodarstwa. Yy, na dzień dzisiejszy mamy siedem macior, jakieś w granicach stu trzydziestu chyba sztuk na dzień dzisiejszy świniaka. I to jest Polska Wielka i Polska z Wisłucha.
A S F, jak sobie z tym radzicie? Tutaj mówił pan, że jest strefa żółta,
Żółta, tak. Na tym rejonie mamy strefę żółtą. Coraz dalej no, jest strefa już niebieska i czerwona. No, staramy się sami wchodzić do tej chlewni. Dbamy o, na przykład o zmianę obuwia, stroju. No i mamy tak zwaną brudną strefę i czystą strefę.
czyli A S F nie jest dla pana straszny, póki co.
Powiem szczerze, podstawą to jest tak, ogrodzenie i dbanie samemu o A S F, żeby się nie dostało do własnego gospodarstwa.
Mamy małżonkę pana Marka, panią Krysię Potoczny. Pani Krysiu, czy pani jako gospodyni powiedziałaby, że jest różnica w jakości tego mięsa? Nie wiem, czy państwo jecie konwencjonalne. Jest różnica w smaku?
Na pewno. Na pewno jest różnica w smaku, w wyglądzie. Wiadomo, jak ze sklepu kupi się, no to w lodówce ono za dwa dni ono się nie nadaje do jedzenia. Swojskie wyroby są całkiem inne.
A jak wygląda patelnia, jak smaży pani mięso?
A wiadomo, że jest różnica w wyglądzie nawet w patelni.
To mięso nie pływa?
Nie, nie pływa.
Czym żywicie te wasze świnki?
Nasze świnki żywimy własnymi y, zbożami. Robimy paszę, dodajemy na przykład siano. Też jest koniczyna dodawana. I one na przykład bawią się i jedzą. I to już też daje lepszy, lepszy smak już tym, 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 tym wyrobom na przykład.
Pani Krysiu, czy z racji ekologii jest dużo papierów?
No jest dużo papierów, ale nie tylko w ekologii. Teraz są papiery wszędzie. W każdym yy, zakładzie wszędzie są dokumenty najważniejsze.
Co należy do takich najważniejszych dokumentów, jeżeli chodzi o ekologiczną produkcję, czy tą hodowlę trzody chlewnej?
Systematyczność zbierania i układania, segregowania dokumentów. To jest najważniejsze.
Rejestracja świniaczka. No i zgłaszania to do jednostki certyfikującej.
Czy świnie mają coś takiego jak paszporty swoje?
Nie.
A prowadzicie Państwo rejestr?
Jest książka rejestru świń.
Jeżeli nastąpi ten moment, że nie będziemy mieć A S F-u, czy te świnie też mogą u Was wychodzić i podziwiać te piękne widoki, jakie tu mamy przed sobą?
No jeżeli A S F by na przykład skończył się, w każdej chwili możemy im otworzyć i wychodzą sobie na, no, no, na pole, na trawkę i sobie oglądają piękne widoki. No i same, same są na słońcu, jedzą trawę, no same się też, no mogę nawet powiedzieć, opalają.
Ile w ciągu roku odstawianych jest do waszego partnera, do firmy Wasąg, z którym też będziemy mieć dzisiaj kontakt?
No to jest w granicach od stu osiemdziesięciu nawet do dwustu pięćdziesięciu sztuk rocznie.
A jeżeli chodzi o stronę finansową, jak to się opłaca?
Jest to drożej, te dwa złote, złoty pięćdziesiąt mamy drożej jak y, normalne świnka konwencjonalna.
Czyli na dzień dzisiejszy jaka to jest cena?
jedenaście złotych.
Były już gorsze czasy?
No były też. Były takie czasy, że no, tego świniaczka myśmy sprzedawali po pięć złotych.
A czy jest coś takiego jak dopłaty, jeżeli chodzi o e, hodowlę trzody chlewnej?
No na dzień dzisiejszy to mamy dopłatę do malutkich świnek. To jest w granicach osiemdziesięciu złotych do jednej sztuki.
Jak długo jest to gospodarstwo tutaj? Jak długo istnieje?
To gospodarstwo zostało nam przekazane przez moich rodziców. To nie było tak strasznie duże, bo było dziewięć hektarów. No ale do tej pory no, zaczęliśmy dokupywać, dzierżawić, no i to gospodarstwo robi się coraz większe.
A czy jest następca, następczyni?
Tak, jest następca. Mamy trójkę dzieci, z których najmłodszy będzie rolnik. Sam chcę być rolnikiem.
A ile lat ma?
czternaście lat będzie miał w maju.
Ale skąd ta pewność, że właśnie ten trzynasto-czternastolatek przejmie to gospodarstwo?
Od ma- najmłodszych lat y, interesowało go wszystko związane z gospodarstwem. Pole, y, nawet i świnki. On się tym interesuje po prostu.
No chodził ze mną, ze mną przychodził do chlewni, tato, jak to wygląda, a co to się dzieje, a ciekawiło go na przykład i porody, nie? Skąd to się wzięło.
Ciągniki to jest jego pasja.
Cały czas tatowi doradzę, żeby cokolwiek nowego coś do gospodarstwa kupił.
Panie Marku, jaka jest ilość prosiąt w miocie?
Yy, można powiedzieć, że jest różna. Jest dziesięć sztuk, jest i piętnaście, i szesnaście sztuk. Ale średnia to wychodzi jakieś dwanaście, dwanaście, jedenaście, trzynaście sztuk pozostaje w stadzie.
Zdarza się wysoka śmiertelność? Przeży... Nie, że nie przeżyją te prosięta?
Raczej, raczej to jest tak przyduszenie przez maciorkę. Raczej tylko to. Nie trzymamy ich w klatkach, tylko one schodzą luźno. Jeżeli by były w takich typowo kotnikach, no jest to większa możliwość wychowania tych sztuk.
Jak długo rośnie ekologiczny prosiak do tego, żeby osiągnąć wagę odpowiednią i wybrać się w podróż do firmy Wasąg?
Trwa to dłużej, to jakieś pięć, pięć, pięć i pół miesiąca, nie? Bo jeżeli świniak konwencjonalny, to jest w granicach stu, stu paru dni. A tu jest wiadomo, że jest to dłużej, dłużej, no i ten cykl trwa nawet i sześć miesięcy. To zależy od, od no, karmienia tych, tych, tych świniaczków. No nie dostają, tak na przykład jak w gospodarstwie konwencjonalnym, bardzo dużo białka. A tutaj nie dostają tego białka i to jest całkiem inny, inny, inny chów, no i inny smak tego, tego, tego mięsa.
A poza tym one ruszają się więcej, jak pan mówi, one bawią się też więcej, także to też tracą trochę energii i nie tak szybko przez to przybywają na wadze prawdopodobnie.
Zgadza się, bo na przykład y, każdy jeden świniak musi mieć tak zwaną swoją powierzchnię użytkową, sobie biegań, nie? Bo na przykład w konwencji to jest typowo ściśnięte i sobie wtedy rośnie, nie? A tutaj ma luz. Na dzień dzisiejszy chyba jest półtora metra na sztukę.
E, jaką wagę uzyskują, muszą mieć prosięta ubojową?
No w granicach sto dwadzieścia kilo ten świniak, no sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto piętnaście, ale w takiej, takiej wadze z naszego gospodarstwa wjeżdżają.
Hodowla trzody chlewnej to jest jeden etap. Potem jest pytanie, co z tym zrobić, żeby dobrze z tego żyć. Trzeba mieć też dobrego odbiorcę. W przypadku państwa Potoczny jest to firma Wasąg. Z firmy Wasąg mamy gościa, pana Marcina Turczyna, który jest dyrektorem handlowym. Panie Marcinie, jak długo współpracujecie ze sobą?
Współpracujemy tak naprawdę przez pięć lat już regularnie. Własnym transportem od pana odbieramy cyklicznie, bo zgodnie, zgodnie gdzieś tam z kontraktem, z umową odbieramy cyklicznie świnki. Mniej więcej to jest co trzy cztery miesiące regularny, regularna, że tak powiem, transakcja.
Firma Wasąg. Tak. Czym zajmuje się?
Firma jest firmą rodzinną, założoną w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i tak naprawdę powstała na początku jako firma produkująca konwencjonalne wędliny. Od dwa tysiące czwartego roku, bo tak datuje się pierwszą partię produkcyjną produktów certyfikowanych ekologicznych, zajmujemy się produkcją i, i, i sprzedażą również mięsa ekologicznego, wieprzowiny, wołowiny i od tego czasu datujemy, datujemy początek tak jakby przygody z certyfikowanymi produktami.
Dla rolnika mocne punkty tej współpracy. Z czego rolnik może się cieszyć, będąc waszym klientem? Co jest takiego atrakcyjnego?
No na pewno przede wszystkim bilansowanie, że tak powiem, kosztów produkcji i nakładów pracy w stosunku, w stosunku do, do ceny produktu, bo nakłady pracy są, są niemałe, czas chowu jest zdecydowanie dłuższy, więc siłą rzeczy staramy się to zrekompensować rolnikom odpowiednią ceną, wyższą w stosunku do tego, co surowiec konwencjonalny kosztuje.
Czy można powiedzieć, że na przestrzeni ostatnich roku, dwóch lat cena, ona kształtowała się teraz z korzyścią, jest tendencja dla rolników?
Myślę, że tak. Zresztą mamy niedobór generalnie surowca wieprzowego i certyfikowanego, i konwencjonalnego. I na ten moment na pewno rynek poszukuje sprawdzonego, pewnego surowca i to w przypadku produktów ekologicznych jest, jest recepta na to.
Czy można powiedzieć, że wy szukacie jeszcze klientów dla siebie?
Cały czas staramy się rozwijać, rozwijać, bo widzimy na przestrzeni lat, rozwijamy, jeśli chodzi o produkcję certyfikowa- produktów certyfikowanych i, i jak najbardziej poszukujemy.
Pan osobiście jada przetwory ekologiczne?
Ekologiczne.
Czy jest różnica, jeżeli chodzi o smak tego mięsa?
Jest. Jest różnica, jest różnica, jeśli chodzi o smak, jeśli chodzi o zapach. Inaczej to mięso zachowuje się podczas obróbki kulinarnej, inaczej pachnie przy przygotowaniu i inaczej smakuje, jest, jest bogatsze smakowo zdecydowanie w stosunku do, do konwencji.
Z tych prosiaków, z tuczników, które dostarczane są przez e, państwa Potoczny, e, jakie produkty są wykonywane u was?
Mhm.
Jaka jest gama?
Są to zarówno wędzonki, produkty pieczone, również oczywiście mięso konfekcjonowane w postaci surowej.
Kładzie się nacisk na regionalność, bo to jest na zachodzie bardzo mocno.
Tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. W tej chwili produkt, dobrze widziany produkt, ma swoje pochodzenie, ma swój region, z którym się identyfikuje pod kątem i regionalnym, i produkt krajowy, jest to wartość dodana.
Naszym fachowcem w dziedzinie ekologii jest doktor inżynier Urszula Sołtysiak, fachowiec w rolnictwie ekologicznym i również rzecznik PIŻE, czyli Polskiej Izby Żywności Ekologicznej. Ulko, na czym polega kontrola hodowli trzody chlewnej? Takiego rolnika, takich rolników jak pani Krystyna i pan Marek Potoczny.
Kontrola jest tutaj jakby podwójna, bo musi być skontrolowana produkcja roślinna, która w tym przypadku jest całkowicie wystarczająca do wyżywienia tych siedmiu macior, o których mówił pan Marek, i przychówku. Więc kontrola jest produkcji roślinnej na polach i w silosy i magazyny, ale kluczowa jest tutaj także kontrola produkcji zwierzęcej, czyli chlewni oraz dokumentacji związanej z utrzymywaniem zwierząt, żywieniem zwierząt, opieka weterynaryjna i wszelkie inne wymogi związane z produkcją zwierzęcą, także ze wspomnianą rejestracją zwierząt.
Mamy certyfikat, na szczęście jeszcze w papierze, tak? Na papierze, bo już niedługo będziemy mieć tylko w formie elektronicznej.
Co jest takiego szczególnego w tym certyfikacie?
Właśnie to, że zawiera on wymienione produkty z gospodarstwa, które wchodzą do obrotu i mamy tę właśnie kategorię, dla której tutaj przyjechaliśmy, mianowicie państwo Potoczny produkują czy dostarczają tuczniki w ilości na tym certyfikacie sto osiemdziesiąt sztuk, ale w zależności od liczby macior, które można utrzymać w gospodarstwie.
Z punktu widzenia jednostki certyfikującej, co jest dla rolnika najtrudniejsze, jeżeli jaki błąd może rolnik popełnić taki największy, najbardziej groźny?
W przypadku produkcji zwierzęcej, bo w tym przypadku możemy powiedzieć już produkcja zwierzęca bardzo ogólnie, dwie rzeczy są najważniejsze. Rodzaj pasz, na ile gospodarstwo jest w stanie wyprodukować pasz we własnym zakresie i tutaj widzimy, że zapas paszowy jest. Drugą rzeczą jest opieka weterynaryjna, gdyby się pojawiły jakiekolwiek choroby i to jest chyba największa zmora w gospodarstwie i taka troska o to, by uniknąć problemów zdrowotnych. Ale pamiętajmy też, że zdrowotność zwierząt zależy od dobrych pasz i tu jest silne powiązanie.
I też <clears throat> zwróćmy na to uwagę, że nawet w ekologii najważniejsze jest zdrowie tych zwierząt. Czyli nie możemy powiedzieć, bo to jest ekologiczne, więc to zwierzę nie dostanie żadnych leków, prawda? To jest też dozwolone. W jakich ramach?
Gdyby zwierzęta zachorowały, co się zawsze może zdarzyć, konieczne jest oczywiście wezwanie weterynarza. Lekarz weterynarii powinien najpierw wziąć pod uwagę środki naturalne, homeopatyczne, bo jest cała apteka homeopatyczna dla zwierząt. Jeśli jednak problem zdrowotny się pogłębia, możliwe jest zastosowanie terapii antybiotykowej, ale uwaga, okres karencji po odstawieniu, po podaniu ostatniej dawki terapeutycznej jest dwa razy dłuższy niż przewidziany przez producenta leku i uwaga, do tego konieczna jest dokumentacja. I tutaj mamy właśnie do czynienia z, z fantastycznym y, przykładem takiej współpracy, kooperacji producenta i firmy, która przetwarza na produkty gotowe, które też tutaj przed nami widzimy. Kontrola takich, takiej kooperacji jest też dowodem wiarygodności tego systemu, ponieważ ta dokumentacja umożliwia sprawdzenie, jakie ilości tuczników zostały dostarczone i jakie produkty zostały wyprodukowane.